Siemanko, mały tutaj przerywnik, tak właściwie wstawka do filmu, tutaj materiału na sam początek. Materiał był nagrywany het dni wcześniej, mnóstwo dni wcześniej, więc nie zwracaj za bardzo na to uwagi, bo są inne promocje niż są teraz, są promocje, które były wcześniejsze, po prostu o tych materiałach całkiem zapomniałem. Mnóstwo materiałów wtedy nagrywałem w tym czasie. Jak i dzisiejszy i jutrzejszy odcineczek jest też na tej samej zasadzie, ale warto oglądać, bo się działo fest. Oczywiście nie zapomnijcie o wbijaniu tutaj na giveaway 6 godziny dzienny, tygodniowy, miesięczny w tym odcinku. No i giveaway na kosę jest. Wbijajcie link w opisie. Giveaway na kosę organizujemy z mordeczkami tutaj, z Kamecznym Jasem. No i to tyle, co chciałem powiedzieć. Po prostu wyjaśnić. Inne są promocje na stronie niż są teraz. No i otwieraliśmy skrzynkę piknikową, która teraz na przykład kosztuje 12,99, a ona chociaż to była w promocji jeszcze bardziej, więc mordeczki. Zachęcam do oglądania. Nara. Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO. Kolejny odcineczek z Case Dropa, kolejne otwieranie skrzyneczek i dzisiaj mamy za zadanie zrobić kosę ze 100 zł. Dokładnie dzisiaj będziemy robić kosę ze 100 zł, może się uda, postaram się ją ogarnąć. Otwieramy skrzynkę sobie piknikową, dwa razy większym profitem zobaczymy, o, ktoś Dopplera trafił, nice. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, lajku, oczywiście dzwoneczku obok, żeby być na bieżąco z każdym nowym materiałem na tym kanale. Oczywiście giveaway, tutaj pokazuje się na co jest, bo jeszcze do końca nie wiem. Nagrywam jeden odcinek do przodu. <laughs> I pamiętajcie o darmowej skrzyneczce, odbieramy darmową skrzyneczkę wpisując kod referencyjny NikooO przez 3O. Tutaj po lewej stronie już mam wykorzystane, dostajecie skrzyneczkę za złoty 25 lub wbijajcie w linka w opisie, pierwszy link w opisie i tam jak się zalogujecie przez ten link, przekieruję was automatycznie do darmowej skrzyneczki. Więc mamy 101, 301 zł, dajmy na to, że mamy 300. I próbujemy zrobić kosę. Próbujemy zrobić kosę, zobaczymy jak to wyjdzie. No na razie źle to wychodzi. Sprzedajemy. Moje zadanie: otwierać, sprzedawać, otwierać, sprzedawać i ewentualnie otworzyć skrzynkę z kosą. Mamy takie zadanie dzisiaj. Ale no tak to będzie średnio, <clears throat> bym powiedział, szczerze mówiąc. Oczywiście. Może się uda, może nie. Dobra, jest emeczka, coś tam warto. Ja tą skrzynkę ostatnio dosyć dużo otwierałem, więc mniej więcej wiem, co może być, ile warte. Dlatego też ją tutaj otwieramy. O, są dwie emki, okej, będzie tu lekki proficik. Lekki? 100, stuwa, okej, mamy już stówę. Mamy 317, czyli zarobiliśmy 17 zł. Lecimy, lecimy. No tutaj MK, okej, jest kolejny dropik. 103, okej, ej, szybko to idzie, mordeczki. Muszę jeszcze policzyć mniej więcej, jak to wyjdzie, ile musimy mieć na skrzyneczki, ile, bo tutaj 350 zł, skrzyneczka z kosą. Dobra, okej. Następna.
Czemu wybrałem tą skrzyneczkę? Bo powiem wam szczerze, że nie wiem dlaczego. Ostatnio ją dosyć dużo otwierałem. Coś tam z niej leci, czasem leci, czasem nie leci i stwierdziłem, no może się uda, a nuż może się uda coś trafić. No na razie idzie profit. Wiem, że ona czasem dać potrafi kilka razy i tamten, a teraz mamy stówę już do przodu, ponad, że potrafi nam dać, ale no ale potrafi też zabrać. Więc na razie otwieramy, jak widzicie. Na razie ładnie jest, ładnie. 35 zł, ok, na zero, fajnie. Czekajcie, ja muszę sobie przeliczyć <laughs> dokładnie ile. Ładny fryz, dzięki, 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 dzięki. Muszę sobie dokładnie przeliczyć, ile mamy, czyli tak, kosa kosztuje 350 zł bodajże, tak? Skrzynka z kosą 360 zł. 360 zł, czyli mieliśmy 300 plus 260, bo stówę. 560 musimy mieć, żeby otworzyć skrzynkę. Dobra, mamy już 418. No to nieźle, ze stówy zrobimy, nawet nie ze stówy, z 50 zł właściwie. A to wyjdzie, że zrobimy. Jeśli się dobrze uda. Na razie się udaje. Z 50 zrobi... Jak zrobić z 50 zł kosę? Ha! To nie będzie ze stówy, tylko z 50 zł. Jak zrobić z 5 dyszek kosę? Boże. 50 razy to powtórzyłem. Okej, średnio bym powiedział. 19. Momentami też trafiłem, że po 5-6 zł z 4 skrzynek. No ale uroki skrzynek, uroki otwierania przecież mordeczki. Oczywiście zapraszam na poprzednie i przyszłe, lekki profit. Poprzednie i następne odcineczki, jak i live'iki. Na live'ikach też będziemy mnóstwo otwierać, mnóstwo otwierania, mnóstwo openingów będzie na live'ach, więc serdecznie zapraszam. Najprawdopodobniej pierwszy live będzie, jak to nagrywam, dzisiaj chyba. Chyba dzisiaj, około godziny popołudniowe, wieczorne. 19:20, coś w tym kierunku. Więc zapraszam. I oczywiście jeszcze nie zrobiłem tego green screena, bo nie chce mi się. <laughs> Nie chce mi się. A oświetlenie już jest, wszystko leży, tylko chęci, chęci mordeczki. 3 Cyrexy. Jakby jakiś był w dobrym stanie, to byśmy coś zarobili. No i właściwie są dwa. Battle Skirt po 20 zł. I bam, kolejna skrzyneczka. O, już zjechaliśmy poniżej 400 mordeczki. Okej. Cyrex. No, plusik, proficik. Dam, dam, dam. I... O, Whitefire i to jeszcze w jakim stanie? Mordeczki. Mordeczki. Nie sądziłem, że my to już zrobimy. Że my tak szybko zrobimy. Jak zrobić z 5 dyszek kosę? Poradnik u Niko. No i otwieramy.
Otwieramy. Jak zrobić z 5 dych kosę? Okej. Uniko i trafiamy jeszcze. O! Nie Shadow Daggersy. 326 zł. Boren Force. Tak, bo stówę. Aha, stówę, no dobra. To w sumie ze stówy można by powiedzieć. Troszkę źle przeliczyłem. Okej, no to mordeczki. Skoro nam się udało tak zrobić, to czemu by nie? Mamy dwie stówy, no otwórzmy sobie może jeszcze coś, co? Mamy kosę. A weźmy, otwórzmy jeszcze 50 na 50 z kosą, co? Albo o, 10% na kosę, czemu by nie? Z tych pieniążków, co tutaj mamy. No to bardzo szybki odcineczek, nie spodziewałem się. No nie trafiliśmy w ogóle kosy. Szkoda. Szkoda, że nam się nie udało. No to mordeczki, szybki odcineczek. Nie będziemy tutaj przedłużać więcej. Oczywiście nie zapomnijcie o tym, że są giveawaye 6-godzinny, dzienny, tygodniowy i miesięczny. Tak samo dzienny bonusik, są też kody zniżkowe, więc serdecznie zapraszam tutaj do otwierania. I co? To by było na tyle. Ej, jestem w szoku. Jestem, mordeczki, w szoku, co to się udało zrobić. Ale spokojnie wleci odcinek. No, musimy teraz tutaj przyznać, że to jednak nie 50 zł, a stuwa, bo wydaliśmy ze swoich pieniążków stówkę, więc 100 zł do kosy. Udało się? Udało się. Ten Whitefire nam pomógł. Dosyć możliwie nam pomógł, bo aż 160 zł trafiliśmy w jednym kliknięciu tak naprawdę. To niezła skrzyneczka, nieźle dropła. Okej. I na pewno spotkamy się w następnym odcineczku z tytułem 50 od 50 do kosy. Więc ja dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, na razie, hej, pa, cześć, cześć.